W dzisiejszym odcinku zobaczymy, z jakimi ochyctwami dzieli cię łóżko. Uwaga, jest tam całkiem tłoczno. Miejsce dziesiąte. Pluskwa domowa. Te wampiryczne stworzenia żywią się twoją krwią, podczas gdy ty smacznie śpisz. Armia pluskiew potrafi pogryźć leżące w łóżku ofiary nawet pięćset razy w ciągu każdej nocy. Jednocześnie owady potrafią przetrwać nawet trzy miesiące bez pożywienia, skrywając się w ciemnych zakamarkach sypialni. Rejestry medyczne wspominają przypadek pacjenta, u którego odnotowano zagrażający życiu niedobór żelaza, powstały w wyniku pogryzień pluskiew. Pasożyty te obwinia się również o przenoszenie choroby mogącej doprowadzić do zapalenia mięśnia sercowego. Miejsce dziewiąte. Roztocza. Statystycznie każde łóżko stanowi dom dla od stu tysięcy do aż dziesięciu milionów roztoczy, które odżywiają się martwymi komórkami naskórka. Roztocza wydalają około dwadzieścia razy dziennie, a ich odchody mogą powodować astmę. Na szczęście utrzymanie pokoju w należytym porządku pozwala zapobiec zagrożeniu. Zatem nie czekajcie, aż mamusia posprząta i bierzcie się za sprzątanie. Miejsce ósme. Pleśń kladosporium. Kolonie tej zielonej pleśni potrafią wykształcić się w starych, zużytych materacach. Wdychanie zarodków grzyba może doprowadzić do astmy lub w drastycznych przypadkach nawet zapalenia płuc. Kladosporium może również wywoływać grzybiczną infekcję paznokci i naskórka. Ochyda. Pleśń najczęściej pojawia się od maja do sierpnia. Miejsce siódme. Wszy. Spanie w brudnym łóżku może przysporzyć ci całej armii problemów pod postacią wszy. Te malutkie pasożyty wychodzą w nocy na żer, by pić twoją krew, tak samo jak hrabia Dracula. Wszy mogą żyć nawet cztery tygodnie, powodując u swych gospodarzy uciążliwe swędzenie, a nawet rozprzestrzeniając tyfus. Miejsce szóste. Trujące gazy. Współcześnie produkowane materace zawierają tak zwane lotne związki organiczne, bardzo podobne do tych obecnych w detergentach i substancjach czyszczących. Mimo iż nie są to żywe organizmy, substancje te mogą wyrządzić spore szkody w twym organizmie. Wchłaniane każdej nocy poprzez skórę mogą prowadzić do migren, zaburzeń neurologicznych, a nawet raka. Na szczególne ryzyko narażone są dzieci. Współczesne łóżeczka dziecięce zawierają cztery razy więcej potencjalnie szkodliwych substancji niż starsze modele. Miejsce piąte. Kropidlak popielaty. Grzyb ten szczególnie upodobał sobie pościel pochodzenia syntetycznego.
Wdychanie zarodków może doprowadzić do infekcji mózgu i płuc oraz aspergilozy, potencjalnie śmiertelnego zakażenia na tle nerwowym. Choć grzyb jest szczególnie niebezpieczny dla osób o osłabionym układzie odpornościowym, nikt tak naprawdę nie jest bezpieczny. W dwa tysiące trzynastym roku amerykański futbolista walczył o życie, cierpiąc na grzybiczną infekcję mózgu powstałą w wyniku kontaktu z pleśnią. Miejsce czwarte. Mrówki. Niektóre gatunki mrówek żywią się wszystkim, od żyjących w ziemi robaków po ludzką skórę. W U S A znane są przypadki prawdziwych inwazji mrówek na łóżka niczego nie spodziewających się mieszkańców. Mrówki z rodzaju Solenopsis potrafią wielokrotnie żądlić swe ofiary, aż te umierają na skutek bardzo silnej reakcji alergicznej, powodującej na przykład obrzęk i w efekcie blokadę dróg oddechowych. Miejsce trzecie. Bakterie E. coli. Mimo że niegroźne w jelitach, niebezpieczne odmiany tej bakterii mogą zalegać w fałdach poduszek. Infekcja bakteryjna zaczyna się od gorączki, zdradzając jednocześnie klasyczne symptomy przeziębienia. Z pozoru niegroźne objawy mogą przerodzić się jednak w zakażenie nerek i mózgu, poważnie uszkadzając system nerwowy pacjenta. Miejsce drugie. Gronkowiec złocisty. Bardzo odporny na leczenie gronkowiec złocisty może przedostać się do organizmu za pośrednictwem drobnych pęknięć skóry. Wywołuje zakażenie krwi prowadzące w konsekwencji do całkowitej infekcji organizmu. Dodatkowo gronkowiec złocisty jest bardzo odporny na leczenie antybiotykami. W dwudziestu do nawet pięćdziesięciu procentach przypadków wręcz nie da się go wyleczyć. Miejsce pierwsze. Zwierzaki domowe. Jeżeli należysz do szerokiej grupy posiadaczy psów i kotów, która pozwoliła swoim pociechom na spanie w łóżku, znacznie zwiększasz tym samym swą szansę na złapanie pasożytów, pcheł i chorób odzwierzęcych. W Arizonie znany jest przypadek dziewięcioletniego chłopca, który zmarł na skutek zbyt bliskiego kontaktu ze swym chorym kotem. Okazało się, że złapał on dżumę, która to choroba wywołała u niego wysoką gorączkę, dreszcze oraz opuchliznę węzłów chłonnych. Pamiętajcie, żeby dawać łapki do góry. Poza tym piszcie w komentarzach na dole wasze pytania do topowej dychy, ponieważ już wkrótce planuję drugie Q and A na dwieście tysięcy widzów. My widzimy się już niedługo i to by było na tyle. Piona!